Cieszę się, że cię widzę.
Jebie kogoś za chwilę!
Co jest?
Gdzie ten pajac?
Coś mi się chyba k***wa odkleiło.
Dlaczego wypiłeś mojego monstera?
Nic nie wypiłem.
Wiem, że to ty, pajacu! Stary, nie mógł, bo od rana śpi na***ny. A mamuśka od rana jest w pracy, nie udawaj już z***ie. Kupiłem sobie monsterka, żeby sobie go do filmu wypić. A ty mi go wypiłeś, świnio niedobita.
Ale ja nic ci nie wypiłem, co ty stary?
Przestań, bo za chwilę cię będę musiał wyjaśnić. Próbujesz ze mnie idiotę zrobić, tak? A to co tu jest?
Ale przecież przed chwilą sam to tu wyrzuciłeś.
No i mamy dowód, proszę państwa, pusta puszka po monsterku w twoim pokoju. No, no i akurat taki to sobie kupiłem. Przypadek? Nie sądzę.
Ty jesteś jakiś niedobany, czy co?
Tym właśnie sposobem rozpętałeś wojnę! P***ałeś sobie na amen. Radzę ci się spakować i w***alać z tego domu w tej chwili, bo życia w tym domu już nie będzie.
Wiesz co, dalej z mego pokoju.
Rozpętałeś wojnę, to, to, to będzie rzeź. Taki f*** dostaniesz, że cię mamuśkę nie pozna. Na!
Ja p***dolę, co za odkleja. Ale co teraz, bo to faktycznie ja mu go wjechałem. A jebać to troszkę się pospina i mu przejdzie, jaja se pewnie k***wa robi. Chyba k***wa nie jest aż tak odklejony. No dobra. <laughs> Dobra, może trochę jest. Dobra, mniejsze jebać, poglądam sobie TikToki jakieś. Co tak jebało? A co to było? Muszę iść to sprawdzić. W sumie k***a, ten idiota coś może kombinować. No i co? A to co to jest? K salon. Nie wiem, co mam k***a do salonu iść, czy co? Kurwa, czy coś żebym nie kombinował czegoś? Ja dole. Z go. Żarciki sobie będziesz robił do chuja? Ja dole. Dupę. Kurwa. Dobra, to pianka tylko, nie? Kartka do tego wpadła. No i ciekawe, co w tym salonie będzie. Nie ma żadnych pułapek p***anych z pianki. Co to jest? I w jakąś grę z ze mną grasz. Twój pokój. Przecież tyle, co tam byłem. Jak to jest w ogóle możliwe, że tak w krótkim czasie on mi tam jakąś kartkę dał? Gość mówi, że mi gra ze mną w jakieś p***ane gry. Ja dole. No kurwa mać, tyle co sobie tu posprzątałem. Ja dole. Tak się mścisz, kurwa? Gdzie jest ta kartka?
Kuchnia. Tyle co tam też byłem, przecież przechodziliśmy. Nie no, to jest już przegięcie. Gościu za jednego monsterka taki roz... na chacie robi. W sumie dobrze, że w kuchni, bo głodny trochę jestem. Najpierw sobie poszukamy coś do jedzenia. Co jest? Nie mówcie, że wszystko wpierdoli. Przecież nie będę śledzi jadł albo musztardy samej, no ja dole. Nie no, on przegina już, może chleb przynajmniej jest. Ja dole. Garaż.
I ty mi mówisz, że ja jestem świnią nienażartą i niedopitą, tak? Stary, teraz przegiąłeś.
No to idziemy do garażu. Są klapki. Bo małe trochę. A tylko ustawił taką z***ną pułapkę, to go zniszczę. I gdzie to jest? O. Złącz kartki L. K. I. B. E. L. Kibel. A no to idziemy do kibla. Jeszcze. Nie wiem, kibel, kibel, nie wiem, co mam się tam wysrać, czy co? Chyba że mnie planuje utopić w tym kiblu. Ale prędzej ja śmiecia utopię. Robimy solówę. No i co, k***wa, gdzie jesteś? Jak tu k***wi? Młody chyba w wszystko z lodówki, jak Dobra, trzeba stąd s***ać. Co jest, k***wa?
Wypiłeś mi monsterka, więc teraz musicie spotkać kara.
Otwórz! Otwórz to, bo się uduszę!
Nie, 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 nie wypuszczę cię teraz, idioto.
Nie rób sobie jaj! Otwieraj, bo mi jest niedobrze!
Zemsta jest kurwa słodka, słodka jak ten monster, którego mi wypiłeś, k***a mać.
Ja pier... Otwórz! Otwórz!
Nie leć ze mną w nie ze mną te numery.